Dzień dobry, Bartek Owczarek, adwokat na co dzień. Było już o zatrzymaniu prawa jazdy w ramach programu 50+. Było już o tym, jak policjant zatrzymuje nam prawo jazdy przy innych wykroczeniach lub przestępstwach związanych z komunikacją. A dzisiaj opowiem, jak wygląda kwestia sądowego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. Sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych może wystąpić w dwóch przypadkach takich generalnych, czyli jeden przypadek to jest kwestia związana z wykroczeniem drogowym, drugi przypadek to jest kwestia związana z przestępstwem przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji. Różnice pomiędzy tymi zagadnieniami są bardzo poważne, dlatego w pierwszej kolejności opowiem Wam o wykroczeniach. W przypadku wykroczeń drogowych sąd może nam zatrzymać prawo jazdy w sytuacji, kiedy jedziemy w stanie po spożyciu alkoholu, czyli posiadając poziom stężenia alkoholu we krwi pomiędzy 0,20 promila a 0,5 promila. W sytuacji, kiedy będąc uczestnikiem wypadku nie udzielimy pomocy osobie potrzebującej oraz w każdym innym przypadku, kiedy popełniliśmy wykroczenie drogowe i sąd dojdzie do wniosku, że nasz sposób prowadzenia pojazdów może wpływać negatywnie na bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Jeśli chodzi o dwa pierwsze z tych przypadków, sąd musi orzec zakaz prowadzenia pojazdów. Musi, nie ma wyboru, nie może skazać w takim przypadku w sposób łagodniejszy. Ten zakaz musi być orzeczony. Wymiar tego środka karnego to jest od 6 miesięcy do 3 lat. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, to zasadniczo najczęściej w praktyce tego typu zakaz jest orzekany wówczas, kiedy spowodowaliśmy kolizję. Rzadko kiedy sąd taki zakaz orzeka, jeżeli tylko i wyłącznie przekroczyliśmy prędkość o 20-30 km na godzinę. No wiadomo, przy wyższym przekroczeniu tej prędkości dopuszczalnej sąd również może uznać, że nasz sposób zachowania jest negatywny i może wpływać na to bezpieczeństwo negatywnie. Natomiast nie jest to zasada. We wszystkich tych przypadkach ten zakaz musi wskazywać konkretnie, jakiego rodzaju pojazdów nie możemy prowadzić. Jak się bronić? Jeśli chodzi o sprawy związane z prowadzeniem pojazdu po spożyciu alkoholu, no to w zasadzie jedyna możliwość sensowna to jest podważać wiarygodność pomiarów. Jeżeli te pomiary były dokonywane alkometrem, który bada stężenie alkoholu w wydychanym powietrzu, wówczas trzeba przeanalizować, czy ten alkotest posiada odpowiednie certyfikaty, czy jest to urządzenie, które może być wiarygodne, które może rzeczywiście dać nam odpowiedź na to, czy jakiś poziom tego alkoholu w naszej krwi występuje.
Musimy pamiętać o tym, że jeżeli uważamy, że wynik pomiaru jest błędny, zawsze możemy zażądać również badania krwi, które jest dużo pewniejsze, jeśli chodzi o pomiar tego stężenia alkoholu. Jeśli chodzi o inne wykroczenia, na przykład związane z przekroczeniem dopuszczalnej prędkości, no to tu również możemy pokusić się o to, żeby kwestionować parametry urządzeń pomiarowych, wskazując, że nie są one na tyle precyzyjne, aby móc jednoznacznie stwierdzić, z jaką prędkością jechaliśmy. Są pewne urządzenia, które teraz występują, które są w rękach policji i które rzeczywiście mają wątpliwej jakości certyfikaty, natomiast tak naprawdę to wszystko zależy od konkretnej sprawy. W wykroczeniach trzeba pamiętać o jednym, że tak naprawdę sąd ma 2 lata na skazanie nas za wykroczenie. I przy tempie sądów, jeśli chodzi o rozpoznawanie tych spraw, bardzo często takie sprawy można przedłużyć do 2 lat. Po 2 latach nie ma możliwości skazania nas za wykroczenie drogowe. Sąd umarza postępowanie i temat jest zakończony. W sytuacji, kiedy mamy orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów, możemy domagać się po upływie połowy okresu tego zakazu, aby zmienić ten zakaz na jazdę pojazdem z zamontowaną blokadą alkoholową przez pozostały do odbycia okres tego środka karnego. Czyli na przykład, jeżeli mieliśmy orzeczone 3 lata zakazu prowadzenia samochodów osobowych, po 1,5 roku możemy próbować przekonać sąd do tego, żeby pozostałe 1,5 roku zamienił na możliwość prowadzenia samochodów osobowych, ale tylko wyposażonych w blokadę alkoholową. Z przestępstwami sytuacja wygląda troszkę inaczej. Tak naprawdę zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych w przypadku popełnienia przestępstwa drogowego jest orzekany w 3 podstawowych sytuacjach. To jest tak, albo spowodowaliśmy wypadek drogowy lub katastrofę w ruchu lądowym, albo jechaliśmy w stanie nietrzeźwości, albo też nie zatrzymaliśmy się do kontroli drogowej. To są 3 podstawowe zachowania, tylko że kodeks karny nie jest ustawą prostą i zawiera wiele wariacji tych zachowań, które w pewnych konfiguracjach skutkują albo surowszą karą, albo tą karą mniej surową. Kiedy sąd może nas ukarać zakazem prowadzenia pojazdów? W zasadzie przy każdej sytuacji, kiedy nas skazuje za przestępstwo związane z bezpieczeństwem w ruchu drogowym i uzna, że nasze zachowanie na drodze ma negatywny wpływ na to bezpieczeństwo. W takiej sytuacji sąd może orzec zakaz prowadzenia pojazdów określonego rodzaju lub też zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Kiedy sąd musi nas ukarać w ten sposób? Wtedy, kiedy jedziemy w stanie nietrzeźwości, wtedy, kiedy Spowodowaliśmy wypadek i uciekliśmy z miejsca zdarzenia, wtedy kiedy nie zatrzymaliśmy się do kontroli. Wówczas sąd obowiązkowo musi nas tak ukarać. W jakim wymiarze? Od roku do 15 lat zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. Są jeszcze sytuacje takie, kiedy ustawodawca jest bardziej surowy. Jeżeli spowodowaliśmy wypadek drogowy i jechaliśmy w stanie nietrzeźwości, czyli mając stężenie alkoholu we krwi powyżej 0,5 promila, wówczas sąd orzeka zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych i orzeka ten zakaz w wymiarze nie mniejszym niż 3 lata. Dodatkowo sąd obligatoryjnie orzeknie dożywotni zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych, jeżeli spowodowaliśmy katastrofę w ruchu drogowym lub wypadek drogowy, w którym skutek był śmiertelny lub też nastąpił ciężki uszczerbek na zdrowiu ofiary. Wówczas sąd ukarze nas dożywotnim zakazem prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Wszelkich. Motorynek, samochodów, ciężarówek, łodzi motorowych, jachtów z silnikiem, wszelkich. Dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów nie zawsze oznacza, że będzie obowiązywał do końca naszego życia. Mogą być takie sytuacje, że po 10 latach możemy ubiegać się o uchylenie tego środka karnego w zamian za zamontowanie blokady antyalkoholowej w pojeździe. Jako że dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów zawsze jest związany z działaniem pod wpływem alkoholu, ustawodawca wyszedł z założenia, że po 10 latach w wyjątkowych sytuacjach może dopuścić taką osobę do ruchu drogowego, ale pod warunkiem poruszania się takim pojazdem. Jakie są konsekwencje orzeczenia zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych przez sąd? Przede wszystkim, jeżeli sąd skaże nas na zakaz prowadzenia takich pojazdów powyżej roku, to później, po upływie tego terminu, jesteśmy zmuszeni ponownie zdać egzamin na prawo jazdy, zarówno teoretyczny, jak i praktyczny. Nadto prowadzenie pojazdów w okresie sądowego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych to jest oddzielne przestępstwo z artykułu 244 Kodeksu Karnego. Powoduje to, że w tej sytuacji, jeżeli zostaniemy zatrzymani podczas prowadzenia pojazdu mechanicznego, ryzykujemy karą pozbawienia wolności do lat 5 oraz obligatoryjnie sąd orzeka kolejny zakaz prowadzenia pojazdów na kolejny okres od roku do 15 lat. W jaki sposób bronić się w sprawach o przestępstwa związane z bezpieczeństwem w ruchu drogowym? To zależy tak naprawdę od charakteru tego przestępstwa. Jeżeli mamy do czynienia z przestępstwem, którego rzekomo dopuściliśmy się będąc w stanie trzeźwości, to w pierwszej kolejności oczywiście musimy podważyć wiarygodność pomiarów, wskazywać, że ten poziom stężenia alkoholu był inny, albo że nie było go w ogóle. I w ten sposób dążyć do przekonania sądu, że przynajmniej jedna z tych przesłanek, to jest stan nietrzeźwości, nie zaistniała. Dlaczego mówię jedna z przesłanek? Ponieważ samo prowadzenie w stanie nietrzeźwości jest przestępstwem, ale jak mówiłem Wam wcześniej, wiele innych przestępstw jako składnik niezbędny do zaistnienia ma również ten stan nietrzeźwości. Jeżeli jesteśmy sprawcą wypadku, będąc pod wpływem alkoholu, jest automatycznie surowsza odpowiedzialność, aniżeli gdybyśmy tylko i wyłącznie spowodowali wypadek, albo gdybyśmy tylko i wyłącznie jechali w stanie nietrzeźwości. Jeżeli bierzemy udział w wypadku, gdzie wystąpił skutek śmiertelny lub gdzie wystąpił ciężki uszczerbek na zdrowiu u ofiary tego wypadku, wówczas odpowiedzialność jest dużo surowsza, aniżeli byłaby, gdyby nie ten stan nietrzeźwości. Dlatego ze stanem nietrzeźwości, jeżeli oczywiście są możliwości, trzeba zawsze walczyć. Jeśli chodzi o samą kwestię sprawstwa wypadku w ruchu drogowym, tutaj również jest bardzo szerokie pole manewru. Wiele jest sytuacji takich, że nie mamy okoliczności czarno-białych. Ten na pewno jest niewinny, a ten na pewno jest winny. Wiele jest sytuacji takich, że wymagana jest wiedza specjalistyczna, aby ocenić, kto rzeczywiście jest sprawcą danego wypadku, kto ponosi winę za spowodowanie tego wypadku. Brałem udział w postępowaniach sądowych, gdzie były powoływane 3 opinie biegłych i każdy biegły w swoich opiniach wskazywał inną przyczynę powstania wypadku w ruchu drogowym. Tutaj jest naprawdę szerokie pole manewru, ale to jest uzależnione od indywidualnych okoliczności każdej sprawy. Tematyka związana z zakazem prowadzenia pojazdów mechanicznych przez sądy jest bardzo rozległa i niemożliwe jest tak naprawdę powiedzenie o wszystkich możliwych przypadkach tylko i wyłącznie w takim krótkim filmiku. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, piszcie komentarze, piszcie maile. Z chęcią odpowiem na bardziej szczegółowe pytania w kolejnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie, adwokat na co dzień. Do zobaczenia.